Słuchajcie, zebrałam kilka pytań, które się pojawiły u mnie na stronie. Zadam je teraz Karolowi, więc uzyskacie odpowiedź na te pytania. Pierwsze pytanie. Dlaczego jest to takie drogie? <laughs>
Aha, słuchajcie, no podstawowa kwestia jest taka, że nie każdy ubezpieczyciel, to co mówiłem, ma apetyt na to, żeby ubezpieczać motocyklistów.
Mhm.
Wiemy wszyscy bardzo dobrze, że nie zawsze cieszymy się dobrą opinią u innych osób. Kompletnie niezrozumiałe, tak?
Trochę. Czasem trochę sobie na to zapracowaliśmy, także nie oszukujmy się.
To prawda, ale no i jest to podejście, że motocykliści jeżdżą agresywnie, niebezpiecznie, więc jeżeli ktoś w zakładzie ubezpieczeń nie ma do końca doświadczenia, nie wie, jak ten świat wygląda, może mieć mylne wrażenie, że jazda na motocyklu jest bardzo niebezpieczna i może generować bardzo dużo wypadków.
Mhm.
No z drugiej strony tak naprawdę w odróżnieniu od samochodów osobowych, no to każda drobna przygoda kończy się tym, że motocykl jest dosyć mocno uszkodzony. U nas w Compensie też mamy to na uwadze i w szczególności dostrzegamy na przykład taką sytuację, że crashpady czy gmole zmniejszają te uszkodzenia, więc jeżeli ktoś ma zamontowane, to automatycznie dostaje w Compensie dodatkową zniżkę właśnie dlatego, że nawet jeżeli motocykl się przewróci, to dzięki crashpadom tudzież gmolom te uszkodzenia będą dużo mniejsze.
Mhm. Mhm. A. Mhm. Mhm.
Troszkę się może porysuje sprzęt, natomiast owiewki nie popękają i tym samym to odszkodowanie będzie znacznie mniejsze.
Mhm. Dobra, następne pytanie. <clears throat> Dlaczego są tak nieadekwatne do wartości motocykla? Przykładowo, miałem R6 2005 rok, która była warta według taryfikatora 12 tysięcy. Chcieli 4 koła rocznie za AC. Czyli...
Trudno jest dosyć mi na podstawie tych informacji odpowiedzieć, dlaczego takie wyliczenie. Podobnie to nie było też powiedziane, jaki ubezpieczyciel.
Mhm.
Podstawowa kwestia to jest szukać. Są ubezpieczyciele, którzy po prostu to lubią i można znaleźć tą ofertę. Jeżeli ta osoba była młoda, jeżeli nie miała do tej pory żadnej historii ubezpieczenia, no to ta stawka rzeczywiście mogła być zaporowa, ale no musimy być wszyscy przygotowani też na to, że ubezpieczenie AC, jeśli chodzi o motocykl, będzie droższe niż w przypadku samochodu, no bo tak naprawdę To, co mówiłem, no jeżeli mamy jakąś drobną rysę w samochodzie, to bardzo często tego w ogóle nie zgłaszamy.
Mhm.
Obcierka na parkingu to nie jest problem, natomiast w przypadku motocykla każda przewrotka, no to już jest zazwyczaj jakiś większy koszt.
Większa robotka.
Dokładnie.
<laughs> Dobra. Kochani, następne pytanie od Was. Miałem nieprzyjemność szlifa i oprócz samego moto uszkodzona jest odzież, kask, buty. Czy ubezpieczyciel ma prawo obniżyć wypłatę za szkodę o amortyzacji według swojego klucza? Mówimy tutaj o wypłacie z OC sprawcy.
No to tak jak wspominałem, generalnie zasada jest taka, że no nie powinniśmy zarobić, więc jeżeli motocykl już miał kilkanaście lat, no to tak naprawdę wstawienie nowych części podnosi jego wartość. Dlatego ubezpieczyciele stosują zazwyczaj tą amortyzację tak, żeby po prostu ten wzrost wartości zrekompensować obniżonym odszkodowaniem.
Okej. <laughs> Do ilu kilometrów jest w ubezpieczeniu zazwyczaj przewóz uszkodzonego motocykla?
No to tu mówimy o ubezpieczeniu assistance, czyli takie, kiedy motocykl się nam uszkodzi lub mamy awarię. I to zależy. Warianty tak zwane bazowe to zazwyczaj jest jakieś 20 do 50 km do najbliższego warsztatu. Natomiast oferty ubezpieczycieli pozwalają ten limit holowania zwiększać nawet do 1500 km. Widziałem takie oferty, w Compensie też mamy 1500 km, więc jeśli ktoś podróżuje turystycznie po Europie, to spokojnie jest w stanie taki assistance za całkiem przyzwoite pieniądze znaleźć. Ja muszę powiedzieć, że wiem, że się przydaje z doświadczenia. W zeszłym roku, pamiętasz, jak byliśmy na MotoGP, no zdarzyła mi się przygoda, więc spod Brna ponad 500 kilometrów te holowanie motocykla wykorzystałem, więc wszystkim polecam.
Mhm.
Koszt takiego holowania, gdybym musiał zrobić to sam, wyniósłby około 3,5 tysiąca złotych, no bo to jest ponad 500 kilometrów, stawka to jest mniej więcej 5-6 złotych za kilometr.
Mhm.
Natomiast mnie assistance, dokładnie, mnie assistance kosztował niecałe 200 złotych, także widać, że jeżeli ktoś podróżuje troszeczkę dalej, a nie tylko kręci się wokoło komina, to warto ten assistance z większym limitem kilometrów sobie wykupić.
Się bardziej taksówkę opłaca wziąć. <laughs> Mhm. Mhm. Ale to musiałeś brać ten assistance jakby w oddzielnej ofercie w sensie takim, no bo to było za granicą, tak?
Tak.
Czy to brałeś jakby oddzielnie zagraniczne ubezpieczenie, czy to było z ubezpieczenia, które wykupiłeś tutaj i które obejmowało to po prostu?
Mhm. Generalnie samego assistance, takiego solo assistance, to nie jest łatwo znaleźć.
Mhm.
Są oferty w internecie, można poszukać, możecie sobie znaleźć, natomiast najprościej jest po prostu dobrać assistance do OC lub do AC.
Mhm.
Właściwie każdy ubezpieczyciel taki assistance oferuje, więc jeżeli będziecie ubezpieczać swoje motocykle, niezależnie od tego, czy w pakiecie, czy tylko ubezpieczenie obowiązkowe, to pamiętajcie o tym, żeby zapytać swojego agenta, czy to assistance jest dostępne.
Mhm. No bo właśnie tutaj jeszcze mam pytanie od innej osoby z kolei, czy do samej polisy OC mogę wykupić assistance?
Jak najbardziej. Assistance czy ubezpieczenie NNW to też jest ważne.
Mhm.
Bardzo mało osób wykupuje ubezpieczenie NNW, czyli jeżeli mamy przygodę, mamy szlifa, to wtedy w sytuacji, w której coś nam się stanie, złamiemy rękę, żebra, to się po prostu zdarza, no to wtedy z takiego ubezpieczenia NNW, czyli nieszczęśliwych wypadków, możemy zgodnie z tabelą uszczerbku dostać odszkodowanie. I tutaj znowuż mogę nawiązać do mojej przygody. Rozciąłem rękę, 6 szwów, więc kilka stówek za to dostałem. Natomiast w zeszłym sezonie moi koledzy też mieli nieprzyjemność szlifa.
Mhm.
Skończyło się złamaną ręką, złamaną nogą. Niestety żaden z nich takiego ubezpieczenia nie posiadał. No i koszty szpitala, jakiejś rehabilitacji no musieli ponosić sami.
Sami. Okej. Kolejne pytanie. Dlaczego mając dwa motocykle zarejestrowane w Warszawie, za jeden płacę OC 148 zł, a za drugi 129?
No, to zależy, jaki mamy motocykl. Tak samo jest z samochodami, tak?
Mhm.
Więc jeśli chodzi o OC, najczęściej bierze się pod uwagę rodzaj motocykla. Troszeczkę droższe będą ubezpieczenia OC dla motocykli sportowych, troszkę tańsze będą dla motocykli turystycznych, a najtańsze będą dla jakichś małych motocykli, bo również pojemność ma znaczenie, także moc ma znaczenie. No jeżeli mamy do czynienia z motocyklem typowo sportowym, to umówmy się, ciężko jest utrzymać w ryzach manetkę, więc ta chęć, żeby odkręcić mocniej, jest, a w ślad za tym istnieje nieco większe ryzyko, że gdzieś tam nam się zdarzy jakaś przygoda i ten wypadek i uderzenie w kogoś nam się może po prostu przytrafić i dlatego może być ta różnica po prostu dla tego samego właściciela.
Mhm. Dobra. To też fajne pytanie tutaj dziewczyna zadała, bo też nie ukrywam, że mnie to zainteresowało. Czy zniżki wypracowane za jazdę samochodem będą obowiązywać w ubezpieczeniu na moto? Czy można to jakoś połączyć jakby ze sobą i skorzystać z tych zniżek?
Mhm. To bardzo zależy od ubezpieczyciela. Niektórzy ubezpieczyciele nie patrzą w ogóle na to, z jakiego pojazdu była polisa, czyli zniżki z samochodu przepisują na motocykl.
W ślad za tym również szkody z samochodu przypisują do motocykla i w takiej sytuacji, niezależnie od tego, na jakim pojeździe nam się przytrafi szkoda, to dla wszystkich pojazdów niestety składka nam wzrośnie.
Mhm. Mhm.
Natomiast no my w Compensie mamy troszeczkę inne podejście. Założyliśmy sobie, że jazda na motocyklu to jest zupełnie co innego niż jazda samochodem, dlatego właściwie niezależnie patrzymy na to, jaką kto ma historię ubezpieczenia w samochodzie, a jaką ma w motocyklu, więc jeżeli komuś z Was zdarzyła się szkoda w przypadku samochodu, a chciałby ubezpieczyć motocykl, no to w Compensie ta szkoda właściwie samochodowa nie będzie uwzględniona. W przypadku innych ubezpieczycieli to już może być bardzo, bardzo różnie.
Mhm. Dobra, kolejne pytanie. Dlaczego ubezpieczyciel nie zapewnia swojemu klientowi pomocy prawnej przy szkodzie? To powinno być w standardzie.
I powiem tak, są ubezpieczenia pomocy prawnej już oferowane przez wielu ubezpieczycieli, więc można z takiego ubezpieczenia skorzystać rzeczywiście. Także w standardzie oczywiście tego nie ma, ale za naprawdę symboliczną opłatę można sobie takie rozszerzenie wykupić i wtedy z pomocy.
Mhm. A tak z ciekawości, ile ta symboliczna opłata, jak to tam się klaruje mniej więcej?
Jakieś najprostsze ubezpieczenie tego typu, no to potrafi kosztować kilkanaście złotych.
Mhm.
Natomiast jeżeli będzie to ubezpieczenie w nieco szerszym zakresie, czyli to nie będzie tylko porada prawnika, napisanie pismo, tylko wykupimy sobie wariant, w którym mamy już reprezentację w razie czego przed sądem, no to siłą rzeczy to będzie kosztowało drożej, no bo wszyscy, albo może nie wszyscy, no ale zdajemy sobie sprawę, że usługi prawnicze są dosyć drogie, więc ta reprezentacja w sądzie, wszyscy, którzy mieli okazję być w sądzie, wiedzą, że sowicie wynagradzani są prawnicy, więc siłą rzeczy musi to być uwzględnione również w cenie takiego ubezpieczenia pomocy prawnej.
Tak. Okej. Najstarsze motocykle, jakie da się ubezpieczyć w AC.
To zależy od ubezpieczyciela, ale w chwili obecnej ci ubezpieczyciele, którzy już mocniej się angażują w ubezpieczenie motocykli, taka podpowiedź dla Was, firmy, które są bardzo otwarte na motocykle, to jest właśnie Compensa, którą ja reprezentuję, to jest Allianz, to jest Unika, więc jeżeli będziecie szukać ubezpieczeń AC, to zaczynajcie od tych firm. Ubezpieczają motocykle w AC nawet do 20 roku eksploatacji, więc jeżeli mamy motocykl z lat 2000, to spokojnie będziemy w stanie taką ofertę dla siebie znaleźć, nawet pomimo tego, że będzie on kosztował kilka tylko tysięcy złotych.
Mhm.
Ja mam drugi motocykl, SV-kę, z 2006 roku, która jest warta w granicach 8000 i też na taki motocykl mam autokasko, płacę za nie dosłownie 400 zł.
O, no. Można? Można.
Można.
<laughs> Słuchaj, czy zniżki z Anglii się zaliczają?
Generalnie trzeba wiedzieć, że cała historia ubezpieczeniowa znajduje się w Ubezpieczeniowym Funduszu Gwarancyjnym i właśnie z tego źródła wiedzę czerpią ubezpieczyciele. Jeżeli mieliśmy historię ubezpieczeniową w innym kraju, niezależnie czy to będzie Anglia, czy to będzie Francja, Niemcy, no to takiej informacji bezpośrednio w naszym UFG nie ma. Ale oczywiście można to zrobić, natomiast najczęściej dzieje się to indywidualnie. Jeżeli posiadamy zaświadczenie dotyczące przebiegu ubezpieczenia, to takie zaświadczenie, jeżeli przedstawimy ubezpieczycielowi, to wówczas możemy liczyć najczęściej na dopisanie takiej historii ubezpieczenia i uwzględnienie tego w posiadanych zniżkach.
Mhm. A mogę to wziąć od ubezpieczyciela tam w Anglii, czy tam, gdzie byłam, tak?
Oczywiście musimy wziąć to od ubezpieczyciela.
Okej. I...
Zazwyczaj, jeżeli to nie jest język angielski, tylko jakiś inny język, francuski, niemiecki, bardzo często, może nie bardzo, ale przydaje się jakieś tłumaczenie.
Mhm.
Natomiast język angielski jest na tyle uniwersalny, że zazwyczaj takie proste zaświadczenie od ubezpieczyciela wystarcza do tego, żeby zaliczyć taką historię.
Mhm. Okej. Gdzie najtaniej AC? <laughs>
Gdzie najtaniej AC? Słuchajcie, no ja wam powiem tak, najtaniej jest w Compensie, więc sprawdzajcie, a tak zupełnie szczerze to nie ma jednego ubezpieczyciela.
No to wiele czynników wpływa na to, tak? To nie można tak.
Dokładnie tak, każdy ma swój jakiś tam model taryfowy. Jedni są bardziej otwarci, tak jak wspominałem, i tam wychodzi najczęściej taniej, inni są mniej otwarci, więc ważne jest to, żeby po prostu sprawdzić ofertę kilku ubezpieczycieli, a nie koniecznie po pierwszej założyć, że na pewno jest drogie. My też, przyznaję szczerze, ogromną przeszliśmy ewolucję w ostatnim okresie. Jeszcze 4-5 lat temu te ubezpieczenia AC u nas potrafiły kosztować 1/3, 1/4 wartości motocykla, ale dzięki temu, że u nas w firmie jest sporo osób, które na motocyklach jeździ, udało się nam przekonać zarządzających do tego, żeby tą ofertę zmniejszyć. No i w chwili obecnej między 4 a 10% wartości motocykla takie ubezpieczenie po prostu kosztuje.
Okej.
Potrzebuję ubezpieczenia na drogę, na tor i do latania. <laughs>
No, ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Pytanie, gdzie chcę latać? W przestworzach czy gdzie?
Gdzie chcę latać? Słuchajcie, więc...
Ale właśnie te torowe ubezpieczenia, nie? Czy jest coś takiego, że mogę ubezpieczyć na przykład tymczasowo motocykl na tor, bo czasem też nie ukrywam, że jeżdżę na te tory, tak? I mimo wszystko staram się bardzo zachowawczo jeździć, żeby jednak nie zaliczyć tamtego szlifa, bo wiem, że w przypadku, kiedy nie mam takiego ubezpieczenia, no to nie obejmie to szkody, tak?
To powiem tak, tutaj mówiliśmy tor, latanie, pewnie też kradzież.
Mhm.
Jeśli chodzi o autokasko, no to ważna informacja jest taka, że autokasko się oferuje w dwóch formułach. Albo jest to formuła tak zwanych ryzyk nazwanych, więc w ogólnych warunkach znajdziemy sytuacje, w których wypłacone zostanie ubezpieczenie. Taka najprostsza jakaś formuła nazwana to jest na przykład autokasko tylko od kradzieży. I wtedy mamy powiedziane, tylko jeśli dojdzie do kradzieży, płacimy odszkodowanie.
Mhm.
Inne formuły, no to jest formuła, którym obowiązuje też wypadek, ale na przykład może nie obejmować na przykład uszkodzenia w przypadku, kiedy spadłoby nam drzewo, bo takie zdarzenie nie jest wyszczególnione w takim nazwanym ryzyku.
Mhm.
To wszystko jest do sprawdzenia w ogólnych warunkach. Natomiast najczęściej już oferuje się autokasko w formule all risk, czyli niezależnie od tego, co się stanie, to takie odszkodowanie będzie przysługiwać. Trzeba jednak pamiętać, że są wyłączenia. I jednym z takich wyłączeń najczęściej jest wykorzystanie pojazdu do rajdów, do wyścigów.
Mhm.
Minus jest niestety taki, że nawet jakieś wolne jazdy, track day'e na torze są bardzo często klasyfikowane jako właśnie już te jazdy ekstremalne, jazdy sportowe i w takiej sytuacji jest problem z tym, żeby odszkodowanie w przypadku wypadku czy szlifa na torze uwzględnić. No z bardzo prostej przyczyny, no tak jak sama powiedziałaś, jeśli jeździ się ostro na torze, no to ta szansa na to, że ten motocykl nam się uszkodzi, jest większa, ale my na przykład w Compensie pracujemy już nad tym, żeby takie rozszerzenie wdrożyć.
Mhm.
W tym sezonie się niestety to nie udało, troszeczkę nam pokrzyżowały plany COVID i cała sytuacja, jak każdemu, ale mam bardzo dużą nadzieję, że przed kolejnym sezonem uda nam się to zrobić i Będzie można spokojnie autokasko rozszerzyć o taką klauzulę, która w przypadku wolnych jazd, takich, które najczęściej służą temu, żeby poprawiać w gruncie rzeczy swoje umiejętności jazdy i takie rozszerzenie będzie można spokojnie kupić i wtedy nie będzie problemu z tym, że nam się coś przydarzy.
Jak każdemu. <laughs> Mhm. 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 Jeszcze zapytam się odnośnie ubezpieczeń na ciuchy, jak to mniej więcej wygląda, tak? No bo też nie ukrywam, że podczas szlifa można, no podczas szlifa nie tylko cierpi motocykl, ale też ciuchy motocyklowe, kask, jakieś tam dodatkowe akcesoria, które mamy na sobie, a też nie kosztują mało, tak?
Mhm.
Więc fajnie by było to ubezpieczyć.
To prawda.
I jak to mniej więcej jeszcze wygląda, powiedz mi?
Generalnie ważna rzecz to jest taka, że autokasko dotyczy tylko naszego motocykla, więc nasze ubrania, nasz kask, ale również sakwa, kufer nie wchodzą w zakres ubezpieczenia autokasko. Na szczęście można sobie dokupić do AC dodatkową klauzulę dotyczącą akcesoriów motocyklowych. U nas w Compensie mamy taką klauzulę od zeszłego roku. Wiem też, że w przypadku Allianz też taka klauzula jest dostępna i w ramach tej klauzuli mamy możliwość ubezpieczenia w zależności od sumy ubezpieczenia właśnie ciuchy, kask, sakwy, kufry, więc jeżeli w przypadku szlifa te rzeczy nam się uszkodzą, to również ubezpieczyciel wtedy zwróci nam koszty związane z naprawą naszych ubrań.
Mhm. Ostatnie już chyba pytanie. Najstarsze motocykle były. Dobra. Oferta na ubezpieczenie od mandatu. <laughs> Czy jest takowa?
Słuchajcie, ja nie znam takiej oferty.
<laughs>
Chciałbym taką ofertę poznać. Myślę, że jeżeli ktoś znajdzie taką ofertę, to spokojnie może się na twoim fanpage'u tym podzielić. Skorzystamy. Tak naprawdę najlepszym zabezpieczeniem przed mandatami jest jazda zgodnie z przepisami, do czego wszystkich zachęcamy, bo przecież wszyscy jedziemy zgodnie z przepisami.
Ja też, ja też. Tak.
Pamiętajcie o tym. Tak.
Dokładnie. Chyba kończymy na dzisiaj. Słuchajcie, gdyby pojawiły się jeszcze jakieś pytania, to śmiało piszcie je w komentarzach. Ja je będę przesyłać do Karola i może się uda skleić kolejny materiał o ubezpieczeniach, bo jest to, jak widzicie, temat rzeka. Można o tym rozmawiać, rozmawiać i pojawia się kolejne 1000 pytań. Sprawdzajcie, pytajcie, kto pyta nie błądzi, pamiętajcie. Do zobaczenia i mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba. Buźka, pa!
Trzymajcie się.